Dzień dobry, witam ponownie. Z tej strony Piotr Witwicki. W moim przypadku to jest już druga dzisiejsza rozmowa. Wcześniej było też o konkurencyjności Polski w Unii, chociaż tam bardziej w aspekcie, jak Unia radzi sobie i sama buduje swoją konkurencyjność. Teraz zejdziemy na to piętro Polski. Z nami były premier Leszek Miller. Kłaniam się, panie premierze. Gdzieś tam w kontekście tego wszystkiego będziemy też rozmawiać oczywiście o ekologicznych zmianach w Unii Europejskiej, ale pierwsze moje pytanie, panie premierze, to jest pytanie do pana jako do człowieka, który przede wszystkim negocjował wejście Polski do Unii Europejskiej. Dziś, gdy myślimy o Unii Europejskiej, o tym, co dzieje się w Unii Europejskiej, patrzymy często na to wszystko przez pryzmat Zielonego Ładu, ale mnie interesuje, czy wtedy, gdy pan negocjował wejście Polski do Unii Europejskiej, takie tematy ekologiczne w ogóle miały znaczenie, czy bardziej skupialiście się na kwotach mlecznych, na dopłatach, na tym wszystkim?
Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło, że możemy chwilę porozmawiać o sprawach, które miały już miejsce i o tych, które nas czekają. Wracając do Pana pytania, oczywiście, że rozdział dotyczący klimatu i środowiska, a musieliśmy zamknąć negocjacje w 30 rozdziałach dotyczących praktycznie wszystkich aspektów naszego życia społecznego i gospodarczego. Więc ten rozdział dotyczący klimatu i środowiska był jednym z najtrudniejszych i najcięższych. Było bowiem to związane z ogromną różnicą, jaka wówczas istniała między stanem spraw w Polsce a naszym otoczeniem, czyli tym, co było w Unii Europejskiej. Wyobraźcie sobie Państwo, jeżeli dzisiaj mamy tyle krytycznych uwag pod adresem ochrony klimatu, ochrony środowiska, to co było 20 lat temu? A przecież my wchodziliśmy ponad 20 lat temu do Unii Europejskiej. Więc Z tego, co pamiętam, to te trudności wynikały z kilku zasadniczych powodów. Po pierwsze, no byliśmy bardzo silnie uzależnieni od przemysłu i węgla, a więc o tym, co te przemysły wydobywcze nam prezentowały, czyli głównie wysokie emisje i rozmaite zanieczyszczenia. Znaczna część na przykład hutnictwa, cementowni nie spełniała żadnych unijnych wymogów. Była również obawa o koszty społeczne tej transformacji, mianowicie jeżeli już była zgoda, że trzeba coś z tym zrobić, no to przerażały koszty społeczne, przerażały kwoty, które należałoby zaaplikować, żeby ruszyć z miejsca. I ten temat, ogromne koszty dostosowania, to był drugi problem, z którym się borykaliśmy. Szacowano, że żeby dostosować polski stan do wymogów europejskich, trzeba kilkadziesiąt miliardów euro. No i nie bardzo było wiadomo, skąd je wziąć, dlatego że nawet oferta unijna ówczesna nie była wystarczająca. Poza tym wiedzieliśmy, że trzeba dużo czasu, żeby problemy rozwiązać i tu muszę powiedzieć, że w tym jednym przypadku Unia Europejska szła nam na rękę, to znaczy przyjmowaliśmy różne okresy przejściowe, czasami nawet sięgające horyzontu 10-15 lat, zobowiązując się, że w ciągu tego okresu spełnimy podstawowe wymogi. I to było trochę na wyrost, dlatego że inne kraje, które były w łatwiejszej sytuacji, no, nie dostawały tak dobrych warunków, ale muszę przypomnieć i wyrazić zadowolenie, że wtedy mogliśmy to zrobić. Była również pewna kwestia, nazwijmy to świadomościowa. Otóż rozumienie potrzeb klimatu i środowiska 20 parę lat temu było inne niż obecnie. Mnie się wydaje, jestem pewien, że dzisiaj dyskutujemy na innym poziomie intelektualnych możliwości. Dzisiaj łatwiej o zrozumienie, dzisiaj łatwo się ludzi przekonuje. Wówczas było to o wiele trudniejsze, tym bardziej, że za tymi zmianami, za tą transformacją szły często zwolnienia, ludzie się tego obawiali i niełatwo było ich przekonać. W każdym razie Podsumowywując, było o wiele trudniej niż dzisiaj. Jedyne ustępstwo, bo Unia była, negocjatorzy unijni byli bardzo bezwzględni i nie szli na żadne kompromisy. Jedynym ustępstwem były okresy przejściowe zaczynające się od 7 do 10-15 lat.
Ale panie premierze, bo no pan mówi o tych trudnościach w tamtym czasie, a czy nie jest jednak tak, że to zrozumienie, o którym pan premier też wspominał, dzisiaj no wcale też nie jest już takie bardzo duże, bo gdzieś do ludzi zaczyna docierać. Pewnie najbardziej wymownym tego przykładem jest raport Draghiego, ale to też jest coś, co nie jest tajemnicą, że tak powiem, dla obywateli Unii Europejskiej, że jednak na wdrażaniu Zielonego Ładu, na kolejnych ambitnych ekologicznych celach, no gdzieś właśnie traci unijna konkurencja, a przez to no też traci gospodarka.
Oczywiście, że tak. Zresztą rozumiem, że na temat raportu Draghiego będziemy mogli za chwilę porozmawiać, bo to jest bardzo interesujący temat. Natomiast świadomość ludzka zaczęła się zmieniać od momentu, w którym okazywało się, że czyste powietrze, czysta woda jest czymś korzystnym i że nawet trzeba przejść.
A trzeba było to uświadamiać wtedy?
Tak, oczywiście, że tak, dlatego że ludzie się przyzwyczajali przez całe dziesiątki lat. Ludzie się przyzwyczajali, jak ja jeździłem na Śląsk na przykład, czy byłem gościem Zagłębiaków i czułem w powietrzu ten pył, który się wciskał wszędzie. Jak żony moich kolegów mówiły mi, że co tydzień piorą firanki i sprzątają mieszkania, dlatego że cały czas mają do czynienia z takim czarnym pyłem, który się wciska wszędzie, to oni to mówili z pewną rezygnacją, no, że tak było, jest i pewnie tak będzie. Jak zaczynali dostrzegać, że ta dolegliwość maleje, to łatwiej przyjmowali to, o co chodziło. Tak? I myślę, że im szybciej będą pierwsze rezultaty, już są zresztą, ale będą następne, to tym łatwiej będzie można ludzi przekonywać.
A dekarbonizacja, temat, który pan premier trochę wywołał, to jest właściwy kierunek?
To jest właściwy i praktycznie rzecz biorąc nie do uniknięcia. Pamiętam okres, kiedy rząd Jerzego Buzka postanowił likwidować pierwsze kopalnie. To był ogromny szok
To pamiętam, kto był najgorętszym krytykiem Jerzego Buzka.
no oczywiście my byliśmy opozycją, żeśmy to atakowali jak tylko mogliśmy, bo wydawało nam się, że Zagłębie i Śląsk czy Wałbrzych bez kopalni to jest coś nie do wyobrażenia. A poza tym skąd my weźmiemy inne źródła zaopatrzenia energetycznego? O OZE nikt nie mówił, to dopiero miało nadejść odnawialne źródła energii. Zresztą trudno mi powiedzieć, na ile tamta operacja była udana, dlatego że górnicy otrzymywali jednorazowe wynagrodzenie, ale bardzo szybko te pieniądze topniały, a bezrobocie gwałtownie rosło. No ale dobrze, było i teraz nie ma się co cofać, chyba żebyśmy odkryli w Polsce jakieś kopalnie, gdzie można wydobywać węgiel metodą odkrywkową, bo to jest tanie i bezpieczne, ale zdaje się, że takich pokładów węgla w Polsce nie ma. Mówię o tym dlatego, że zwróćcie Państwo uwagę, że polskie górnictwo schodzi coraz głębiej. Jak schodzi coraz głębiej, to niebezpieczeństwo rośnie. To niebezpieczeństwo wybuchu metanu, zawalenia się jakiegoś wyrobiska i tak dalej jest coraz większe. Uważam, że nie powinno się szafować życiem ludzkim dla tego rodzaju rezultatów.
Panie premierze, to jeszcze jakby wracając do tego, od czego zaczęliśmy, mam na myśli konkurencyjność. Trudno uniknąć takiego dość bieżącego odniesienia się do sytuacji, którą mamy na świecie, bo jednego dnia cła mamy, przynajmniej zapowiedzi, takie, następnego dnia takie. Słyszymy o tym, że mamy zachować spokój, bo może to jest wszystko tak naprawdę elementem jakiejś bardzo wyrafinowanej strategii negocjacyjnej, ale z pewnością jest też tak, że no jest to w ogóle elementem strategii administracji Donalda Trumpa i jednak nie przypadkiem było to, że w kampanii wyborczej Donald Trump najczęściej używał słowa cła. To teraz jak Unia Europejska, która chyba w tym przypadku działa trochę nawet szybciej niż nam się wydawało, że może działać, nie wiem, czy pan premier też ma taką opinię, jak powinna się zachowywać? Jak zachowywać spokój w tak niespokojnych czasach i czy to aby na pewno zawsze jest dobrą strategią?
Najprostszą reakcją, ale często najmniej skuteczną, to jest reakcja symetryczna. Trump nam na przykład podnosi o 20% cła, to my podnosimy jemu też o 20%.
Tylko że to prowadzi najczęściej do takiej operacji, że on wtedy robi następne 20, no to my też następne 20. Jest pytanie, gdzie się zatrzymamy.
No ale tak mówi doktryna polityki międzynarodowej, że jak wy nam zabijecie ambasadora, to my wam też musimy zabić ambasadora, <laughs> więc stąd pewnie ten symetryzm daleko zakorzeniony w reakcjach.
No tak, tylko że to nie jest skuteczne. Poza tym, jeżeli chodzi na przykład o naszą sytuację, my do Stanów Zjednoczonych eksportujemy zaledwie 3%. 3% naszego eksportu idzie do Stanów Zjednoczonych. I to w dodatku jeszcze w komponentach, które są potem składane na terytorium Republiki Federalnej Niemiec. Więc można powiedzieć, dla nas to jest jakiś wielki problem. Dla Unii Europejskiej w całości tak, tym bardziej, że muszę tu z przykrością powiedzieć, że w ciągu 20 lat dystans między Europą, Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi niestety narósł.
Panie premierze, a nie jest trochę tak, że Donald Trump trochę nie docenia tego wszystkiego, co w ogóle USA ma? Mam na myśli nowe technologie, mam na myśli te wszystkie rzeczy, o których marzyłaby Unia Europejska, no bo administracja USA jest zafiksowana na takiej twardej gospodarce, takiej przez pryzmat takich rzeczy patrzyliśmy na nią w latach 80., 70., a okazuje się, że tak na dobrą sprawę, no to USA, i to widać w różnych podsumowaniach, Trump mówi jedno, a my widzimy w tych liczbach coś zupełnie innego.
No nie, nie we wszystkim, no bo na przykład jeżeli zmierzymy produkt krajowy brutto per capita, to Europa jest daleko w tyle. Ale najbardziej jesteśmy w tyle w tym, na czym nam powinno najbardziej zależeć, mianowicie w nakładach na naukę i rozwój, na badania naukowe i na edukację. Proszę Państwa, skąd bierze się potęga gospodarcza Stanów Zjednoczonych? No można tutaj szukać różnych odpowiedzi z tego tradycyjnego ducha eksploracji amerykańskiej, z chęci do wytrwałej pracy, ale <clears throat> ja mam inną na to odpowiedź. Otóż, proszę Państwa, na 10 najwyżej usytuowanych w rankingu szanghajskim uczelni na świecie, na 10, 8 jest w Stanach Zjednoczonych. Tylko 2 jest w Wielkiej Brytanii. Czyli dzisiaj można powiedzieć, wśród tej dziesiątki nie ma żadnego uniwersytetu usytuowanego na terytorium Unii Europejskiej. Pierwszy jest na 15. miejscu i to jest Uniwersytet Paryski. Słynna Sorbona to jest 30. któreś miejsce. Otóż kraj, który ma taką potęgę intelektualną skumulowaną u siebie, siłą rzeczy musi być najpotężniejszym państwem na świecie.
Pewnie was interesuje, drodzy Państwo, jak jest z polskimi uniwersytetami w tym rankingu.
Miejsca setne.
No więc gorzej jest. Są dwa, Uniwersytet Jagielloński, Uniwersytet Warszawski i one są zlokalizowane na miejscach od 400 do 500. Taka jest różnica. I rzeczywiście Stany Zjednoczone oprócz bogactw naturalnych dopracowały się ogromnego bogactwa intelektualnego i trudno z nimi konkurować, ale chcę jedną rzecz powiedzieć. Jeszcze 20 lat temu 8% ludności świata, bo tyle liczy Unia Europejska, wtedy liczyła, wytwarzała 25% światowego bogactwa. Czyli 25% światowego PKB było wytwarzane tutaj. Dzisiaj te 8% to już jest tylko 20%, a jak tak dalej pójdzie, to za chwilę będzie 10%. My po prostu się cały czas obsuwamy i według mnie, bo pan mnie o to zapyta, no ale dlaczego tak jest? Według mnie to wynika z fałszywych priorytetów, którymi kieruje się Unia Europejska od pewnego czasu. Bo wracam tutaj do raportu Draghiego, bo ten były premier włoski bardzo precyzyjnie to opisał i również opisał, co trzeba zrobić. Tylko proszę Państwa, ja byłem przekonany, znam ten raport także dlatego, że w Komisji Parlamentu Europejskiego pracowaliśmy też w części nad tym raportem. Ja byłem przekonany, że jeżeli on już został pokazany Parlamentowi Europejskiemu, Komisji Europejskiej, to wokół tego powstanie jakiś ruch, który będzie zmuszał do wdrożenia wniosków, które tam są. Tymczasem został schowany do szuflady. Myślałem także, przyznam się Państwu szczerze, że skoro Polska pełni prezydencję, to Polska będzie wymuszać zainteresowanie się tym dokumentem. No i co? Cisza.
No, dlatego my o tym przypominamy i mówimy.
Ja rozumiem, że to jest trudne, o wiele trudniejsze niż na przykład kolejne miliardy na zbrojenia, ale jeżeli pada hasło Europa się nareszcie przebudziła w sprawie zbrojeń, to niech się Europa też przebudzi w sprawie nakładów na postęp cywilizacyjny, bo inaczej będziemy miejscem, z którego będą uciekały wszyscy inwestorzy, bo w Ameryce jest tańsza energia, tańsze rozmaite źródła zasilania i tak dalej. Kto tu będzie chciał inwestować w Europie? Jest najwyższy czas, Europo, obudź się.
Panie premierze, bo to jest jednak też trochę tak, że Pan mówił o tym, jak bardzo ważne są wydatki na edukację, na szkolnictwo wyższe. Zresztą no, pana rząd też, znaczy jeszcze w opozycji, tak? Skoro wspominamy opozycyjność, ostro walczyliście z planami prywatyzacyjnymi w tym sektorze AWS-u i to raczej było bardzo mocno uświadamiające. To jest dość ciekawe w kontekście obecnej kampanii i głosów na temat prywatyzacji szkolnictwa wyższego. Ale chciałem powiedzieć o tym, że gdy mówimy rzeczywiście o tym, że Unia Europejska przebudziła się, jeśli chodzi o wydatki na zbrojenia, to musimy pamiętać o tym, że gdzieś tych pieniędzy też zabraknie. I myślę, że wszyscy wiemy, że pierwsze, co się tnie, no to w takich przypadkach, przy takich budżetach, no są właśnie wydatki na edukację, na szkolnictwo wyższe, na kierunkowy rozwój nauki, tak bym to powiedział, bo to jest najprostsze z tej perspektywy, niestety. Poza tym w perspektywie wyborczej jest też tak, że te wydatki na szkolnictwo wyższe, na edukację to są te, które niespecjalnie zwracają się w horyzoncie jednej czy dwóch kadencji nawet wyborczych.
Tym razem będzie trochę inaczej, bo z przesłuchów, które do mnie docierają, cięcia będą dotyczyły przede wszystkim Funduszu Spójności, co jest dla Polski bardzo złym sygnałem. Fundusz Spójności to są te pieniądze, które wyrównują poziomy. My byliśmy do tej pory największym odbiorcą tych pieniędzy, bo mieliśmy oczywiście ogromne zapóźnienia i tak dalej. Jak państwo jeżdżą po Polsce, to widać, jak te poziomy się wyrównują, prawda? No ale skoro trzeba gdzieś znaleźć te pieniądze, trzeba ciąć, no to zostanie przycięty Fundusz Spójności niestety, a edukacja być może w drugiej kolejności, ale przede wszystkim Fundusz Spójności.
To panie premierze, jeszcze wracając do pana apelu sprzed chwili, to żeby Europa się przebudziła, to co musi zrobić teraz?
No, tutaj zajrzę do tego raportu Draghiego, bo nie wszystko pamiętam, ale Draghi mówi, że po pierwsze trzeba postawić na innowacje. On nie mówi o inwestycjach, bo najczęściej mówi tak, inwestycje, a on mówi nie, innowacje. Czyli gospodarka oparta na wiedzy, na intelektualnym zapleczu. Dalej, drugi punkt u niego. Energia nie może być taka droga, jak jest, bo bardzo rzutuje na koszty, właściwie określa wysokość kosztów. I trzeci punkt to jest No to, co w tej chwili się w Polsce próbuje robić, nie decentralizacja, a przepraszam <laughs> bardzo, zapomniałem słowa. Deregulacja.
Regulacja.
Deregulacja i wszystkie działania, które zmniejszają nacisk biurokracji. Powiem Państwu coś, co pewnie Was zaskoczy. Dzisiejszy polski rząd jest najliczniejszym rządem w naszej historii. Liczy 26 ministrów. Ja nie liczę wiceministrów, dyrektorów departamentów, ale tych tak zwanych ministrów konstytucyjnych, 26. A gdybym was zapytał, a ile osób liczy rząd Donalda Trumpa? 15. Stany Zjednoczone i taka Polska mała, prawda? I to się przekłada na całą administrację, nie tylko zresztą rządową, ale także państwową, samorządową i tak dalej, i tak dalej.
A oni jak się deregulują teraz?
Słucham?
A oni jak się deregulują jeszcze do tego wszystkiego?
Oni się jeszcze poza tym deregulują. Ja z ciekawością obserwuję ten eksperyment, który w tej chwili prowadzony jest z deregulacją. Pan Donald Tusk wyznaczył biznesmena. Zobaczymy, czym to się skończy, ale powiem Państwu, że z mojego doświadczenia wynika, że jeżeli premier osobiście w taką operację się nie zaangażuje, to nic z tego nie będzie. Dlatego, że nawet jeżeli te raporty zostaną opracowane i nawet pojawią się jakieś wnioski i tak dalej, to one zostają zahamowane na różnych piętrach drabiny biurokratycznej. Ja kiedy prowadziłem negocjacje europejskie, to przeprowadziłem to wszystko tylko dlatego, że w każdy wtorek na posiedzeniu Rady Ministrów wyznaczona przeze mnie pani Hübner czytała listę pretensji pod adresem wszystkich ministrów, co kto czego nie zrobił. I jak ona kończyła, to ja mówiłem, no to teraz słucham panów, co panowie mają do powiedzenia. Oczywiście każdy z ministrów mówił, że coś jest niewykonalne, że czegoś nie można zrobić, że nie mają takich mocy prawnych i tak dalej, i tak dalej. To ja im mówiłem, dobrze, to w takim razie zabieram panu etaty i pieniądze i my to zrobimy w kancelarii prezesa Rady Ministrów. No nie, nie, to jeszcze chciałbym prosić tutaj o rozmowę i tak dalej, i tak dalej. Tylko nacisk systematyczny i świadomość kadry, że nikt nie ucieknie przed wysiłkiem i przed odpowiedzialnością, może to zmienić. Ale jeżeli to pójdzie gdzieś bokiem, nic z tego nie będzie.
A myśli pan, że premier Tusk tak osobiście pilnuje deregulacji?
No mam wrażenie, że nie pilnuje.
No tak właśnie chciałem dokończyć. A nasz czas się skończył. Dziękuję bardzo. Premier Leszek Miller był naszym gościem. Kończymy apelem. Przebudź się Europa.
Dziękuję.
In a world of seismic change, will your business shape the future or be shaped by it? How will we capture the imagination of tomorrow's consumers? And overcome operational constraints to focus on future growth? How will we harness technology and AI to shape the way we live our lives? And how will we balance environmental responsibility with economic prosperity? With EY's full spectrum of services across sectors, we're all in to shape the future with confidence.